Wolnej Polski już nam nie ukradną. Chcę go słuchać i chcę ją oglądać. Wolnej Polski już nam nie ukradną.
Przedstawiciela N S Z Solidarność panią Urszulę Kaczmarską.
Szczęść Boże! trzydzieści dwa lata temu powstała Solidarność. W tym roku mamy obchody trzydziestej drugiej rocznicy. Były podpisane wspaniałe porozumienia. Zginęli ludzie. Zginął nasz ksiądz, kapelan Solidarności, ksiądz Jerzy Popiełuszko. Proszę Państwa, takich ludzi w Polsce nie było jak on. Poświęcił życie i swój umysł dla ludzi, dla Boga i dla walki o sprawiedliwość w Polsce. Te gwarancje nie zostały do, dotrzymane, w związku z czym nie będziemy stali cicho. Ja nie będę mówiła o polityce. Nas polityka nie interesuje. Nas interesuje brak miejsc pracy, głodni ludzie, brak mieszkań, wyjazdy za granicę. To nie jest Polska, o którą walczyła Solidarność trzydzieści dwa lata temu, za którą ginęli ludzie na Wujku, w Gdańsku i w innych miejscach w Polsce. W związku z tym spotykamy się w Warszawie. Na dzień dzisiejszy jest, mamy zagwarantowanych siedemdziesiąt autokarów z regionu śląsko-dąbrowskiego. Gotowe są już. Tam pokażemy swoją siłę. Trzeba będzie, będziemy robili dalej. Tyle mogę Państwu obiecać. Dotrzymujemy słowa. Wierzcie mi. Dla nas najważniejsze są wolne media, Telewizja Trwam i Radio Maryja. To są ludzie, którzy mówią prawdę. W Zabrzu będziemy, a w Warszawie pokażemy swoją siłę. Szczęść Boże, bądźcie z wami, na nas możecie liczyć. My nie kłamiemy. Za wolność.
Wolnej Polski już nam nie ukradną. Chcę go słuchać i chcę ją oglądać.